Cześć kochani, witam was po raz kolejny na kanale Fan Gier Tech. Ja jestem Piotr, a dzisiaj jestem w PlayStation Store, a dokładnie w zakładce przedsprzedaż. Powiem wam, że mam tyle gierek do ogrania, że nawet nie interesowałem się za bardzo, co wyjdzie w najbliższych miesiącach i co warto by kupić, czym warto byłoby się zainteresować. Zagrywam się namiętnie ostatnio w Ready or Not. Osoby, które śledzą kanał, to doskonale wiedzą, gierka mi się bardzo podoba, także wracając jeszcze do niej tak krótko, naprawdę warto ją zakupić. Szczególnie online daje masę, masę radości. No ale już wracając właśnie do tej przedsprzedaży z PlayStation Store, no to pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, no to Mafia. Mafia Old Country za dwieście dziewiętnaście złotych i powiem wam, że ta gierka może być całkiem, całkiem niezła. Nawet sam trailerek już mi się tak troszeczkę go widziałem, kawałeczek, całkiem mi się spodobał. Może być świetna historia. No i ta gierka mi się wydaje taka troszeczkę bardziej liniowa od pozostałych części Mafii. No i grafika mi się bardzo podoba. Tutaj jest taki ciekawy motyw, troszeczkę jak z Uncharted albo Tomb Raidera. Skradanie, co bardzo lubię w grach, naprawdę mega mi to podkręca, troszeczkę Assassin. No i ogólnie tutaj widziałem też, że na przykład system walki fajnie wygląda. No tutaj takie typowo asasyńskie zagranie. Cyk, rzut, strzał, tak dynamiczna ta walka jest, naprawdę. I powiem wam, że tym tytułem ja osobiście na pewno się zainteresuję. Tym bardziej, że cena nie jest jakaś aż tak bardzo kąśliwa w porównaniu do innych gier. Ciekawe, na jak długo starczy ten tytuł, ile czasu zajmie jego przejście. Też jest ciekawe, ale spójrzcie chociażby na to. Fizyka tutaj niszczenia się przedmiotów, fajnie to wygląda. Tutaj troszeczkę Red Redemption, Horizona, krótkie, także no może być naprawdę bardzo przyjemny tytuł i bardzo fajna historia. Ja się tym tytułem na pewno zainteresuję. Dajcie znać w komentarzach, czy wy czekacie na Mafia Old Country. Tak jak mówię, premiera zero ósmy zero ósmy dwadzieścia pięć, czyli już, już niebawem, nie? Zamów przed sprzedaży. Także mm, dajcie znać, czy wy czatujecie na ten tytuł, czy nie. Chodźcie sobie, zobaczymy jeszcze jakieś screenshotiki. Nie no, fajnie to wygląda. Tu jakaś krypta. Kurczę, taki troszeczkę, nie wiem, Tomb Raiderek. Pewnie to będzie taki miks tych wszystkich gierek, jakiś tam, nie wiem, może Assassin, jakiś troszeczkę Uncharted. No i dla mnie, słuchajcie, git, nie? Bo ja bardzo lubię takie gierki, lubię gry przygodowe, gdzie historia, szczególnie historia musi być dobra, tu się zapowiada, że będzie dobra historia. Warto by sobie troszeczkę jeszcze przed zakupem oczywiście o tej grze poczytać, czy faktycznie spełni nasze oczekiwania, jeżeli chodzi o gameplay. No bo graficzka wygląda całkiem nieźle i jeżeli faktycznie spójrzcie tylko na to, to już typowy Assassin mi się kojarzy, Origin. Jeżeli by tak dowieźli, jak jest tutaj na tych screenshotach, no to wiadomo, no nie jest to jakieś nie wiadomo jaki przełom, rewolucja graficzna, ale jest to bardzo ładne oświetlenie, tekstury, ładnie to wygląda, szczególnie jeżeli by to było, miało być podane w jakiejś fajnej rozdzielczości. Także tą gierką ja się zainteresuję, mówię, dajcie znać, co wy o tym myślicie. No N B A, N B A na pewno pominę, słuchajcie, nie jest to coś, co... Mam jedno N B A z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i przy tym pozostańmy. Nie kupuję co roku ani FIFA, ani żadnych gier sportowych, bo jest to dla mnie wyrzucenie pieniędzy do śmietnika. Tym bardziej, że ceny tych gier są naprawdę jakieś monstrualne. czterysta czterdzieści dziewięć złotych, no to naprawdę fajnie, nie? To naprawdę spora cena. Tutaj widzę mm, jakaś też gierka. Co to mamy w ogóle? Jakiś chiński Souls. To też mnie nie interesuje, wam powiem. E, Delta Force za czterdzieści złotych. To pewnie jakaś gierka sieciowa. Ale nie, już w to na pewno nie wejdę. Tak jak mówię, niedawno zakupiłem Ready or Not i jestem mega zadowolony, szczególnie online ta gra daje dużo satysfakcji. Ale kolejny tytuł, który przykuł moją uwagę w przedsprzedaży w PlayStation Store jest, słuchajcie, Dying Light. Nowy Dying Light, The Beast i ten tytuł może mi się spodobać. Mam nadzieję, że będzie troszeczkę inny i będzie troszeczkę odbiegał od tych, które wyszły, bo tamte aż tak bardzo mi nie przypadły do gustu. A to zobaczymy, nie? Graficznie, no, bardzo lubię właśnie grafikę w tym Dying Light. Bardzo mi się podoba styl graficzny i taka pieczołowitość, jeżeli chodzi właśnie o szczegóły. Także no zobaczymy. Na pewno się tą gierką zainteresuję i sobie zobaczę dokładnie, o czym ona jest i jak wygląda finalnie gameplay. Zaobserwuję sobie na YouTube, jak ktoś gra. No ale zobaczcie, kurde, tak troszeczkę Uncharted klimat, klimat. Sorry, że tak rwię, ale te, te właśnie trailery puszczane z PlayStation Store, one, one tak przecinają. Zobaczymy, jak tam system walki.
Nie no, fajnie to wygląda. Fajnie to wygląda i powiem wam, że to wychodzi dwudziestego drugiego zero ósmego dwadzieścia pięć, czyli też już niedługo, za miesiąc. Za miesiąc. Wiem właśnie też z, tam, z tych poprzednich części, że ten parkour był fajny, nie? No, no nie grałem, ale widziałem. No, może kiedyś się skuszę, żeby zajrzeć do tych poprzednich części, ale to, to jest całkiem niezłe. Powiem wam też, że y, zmieniają się nawyki, nie? Nawyki i klimat się zmienia, także może, może to i, i to mi się spodoba, nie? Gusta się zmieniają, o. Gusta się zmieniają, to miałem na myśli. Dajcie znać, czy wy czekacie na tego Dying Light The Beast. No tak jak mówiłem, dwudziesty drugi august, czyli już w przyszłym miesiącu, w sierpniu. Co my tu mamy dalej? Jakieś screenshotciki sobie zobaczymy? No fajnie, fajnie. No mówię, no ale grafika zawsze dowoziła, nie? W tych Dying Light. Te poprzednie części też były bardzo ładne. Też były bardzo ładne. No fajnie to wygląda. Fajnie to wygląda. No zainteresuję się tą gierką. Ja się nią zainteresuję. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądało na faktycznych gameplayach. Ja sobie pooglądam i wtedy będę mógł podjąć decyzję. Co my tu dalej mamy? Ghost of Yotei. To jest tytuł chyba wyczekiwany przez wiele osób, co? Dajcie znać, czy wy czekacie na to Yotei. Ja nie przeszedłem pierwszej części Ghost of Tsushima, przeszedłem kawałek i po prostu jakoś, no nie wiem czemu, aż tak bardzo mnie ta gra nie porwała jak inne tytuły tego typu z otwartym światem, chociażby jak Assassiny czy
A wandering spirit seeking vengeance.
uwielbiany przeze mnie Horizon Zero Dawn, Horizon Forbidden West. Ale ten sklep tutaj PlayStation strasznie chodzi, te, te trailery, jak chce się puścić, naprawdę. Się to przycina niestety. No ale cóż, no to nie właśnie, to nie są moje klimaty, powiem wam. Te japońskie yy, klimaty to, to nie jest moja bajka. Ja to wyłączę, bo to też się strasznie tnie. Zobaczymy sobie jakieś screen, screenshotciki. Graficznie, no ja wiem, że graficznie to zamiata, nie? No popatrzcie chociażby sobie na to, no to, to jest piękne, no zesz- poprzednia część też była bardzo ładna, też mi się podobała, e, ale no jakoś się odbiłem od tej japońskiej kultury i, i tego stylu. No zobaczymy, nie? Zobaczymy, bo też może jeszcze zrobię drugie podejście do Ghost of Tsushima. No i kto wie, jak to będzie na jakiejś fajnej promocji, no to wtedy może się zastanowię nad tym, czy tej gry po prostu sobie kiedyś do kolekcji nie kupić i e, w, tak finalnie nie przejść tych obu części, jak już będę miał całość. Może mnie faktycznie to wciągnie. Tutaj jest Borderlands cztery, to pewnie zapaleńcy online. Cena jest dość wysoka, ale to jest jakiś Premium Edition.
Ja w to też nigdy nie grałem. To jest chyba typowo gra taka online. Wiem, że ludzie są zachwyceni tym tytułem i dużo czasu właśnie poświęcają na to, żeby online w to grać. Ja bardziej gram, słuchajcie, w Call of Duty Cold War i o, właśnie mam drugi kanał, się nazywa Sektor Zero, on jest podlinkowany do tego kanału, zresztą zostawię wam jeszcze link w opisie i tam cisnę w Cold War'a. Teraz y, nagrywam y, gameplaye z y, Ready or Not, takie troszeczkę serialowe, także zapraszam was na ten drugi kanał również, może was to zainteresuje. Także Borderlands, no ja nie, ja w to nie będę wchodził, ale wiem, że ludzie się tym, się tym interesują. Na pewno ludzie czekają na tą grę. Metal Gear Solid Snake Eater. Ja też w to nigdy nie grałem, ale wiem, że ludzie czekają. Także od Konami to może być ciekawy tytuł i powiem wam szczerze, że też jestem nim zainteresowany.
Listen to me, Jack. Just because soldiers are on the same side right now doesn't mean they always will be.
A co wy o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzu, czy czekacie właśnie na ten tytuł.
Politics determine who you face on the battlefield.
Is that why you abandoned me?
I czy graliście w ogóle w oryginał, nie?
The only thing we can believe in with absolute certainty is the mission.
Zróbcie sobie kawkę może. Czy herbatkę.
Your mission is to retrieve Doctor Sokolov.
Także to może być naprawdę, naprawdę ciekawy tytuł.
You mean the Soviets pulled out of Cuba just to get their hands on Sokolov?
I fabularnie słyszałem, że jest sztos, no i tutaj graficznie, jeżeli oczywiście dowiozą to, co było pokazywane na tych trailerach, no to faktycznie może się okazać, że to jest świetny, to no, charakter jest bardzo dobrze zrobiony, nie?
That's right. What the hell was he working on? Are you one of Volgin's men? No. I've come to escort you back to the other side of the Iron Curtain.
No zobaczymy.
That's what they were making you build?
Zobaczymy. To może być ciekawe.
Yes, the Shagohod. A nuclear-equipped tank capable of operating solo.
To może być ciekawe. Graliście w ogóle w oryginał? Podobał wam się? Bo no ja mówię, no ja nigdy, nigdy nie grałem, ale wiem, że wiem, że fabularnie to są, to są, to są dobre gry i ludzie zachwycają się.
If it is completed and the Colonel gets his hands on it,
Unreal Engine pięć. No to ten silnik graficzny to już jest pchany dosłownie wszędzie, nie? On ładny jest ten silnik graficzny, ale zobaczymy, jak to wyjdzie na konsolach, nie? Czy to będzie dawało radę, czy nie będzie mydła na ekranie, bo generalnie powiem wam, że Unreal Engine pięć ma to do siebie, że straszne mydło jest na ekranie i no słabo to wygląda ogólnie rzecz biorąc. Słabo to wygląda. A to, ale to jest fajne, no. To jest fajne. To skradanie się. No, byle dowieźli, nie? Było, byle było to sześćdziesiąt klatek i żeby to ładnie wyglądało. Tak jak tutaj na tych trailerach. Nie no, kurczę, to powiem wam, na pewno się tym zainteresuję. Na sto procent, bo to są całkowicie moje klimaty. Ja uwielbiam skradanki. Tak jak w Mafia Old Country właśnie. O kurde. Ej, no fajnie to wygląda. Świetne, no ten Unreal Engine pięć, on ma piękne asety, piękną grafikę, ale optymalizacja tam leży, no tak jak mówię. To jest fajna scena. Ten, ten, ten trailer już widzieliśmy już dawno temu, nie?
No tutaj widzę, że jest tak no bardzo ten, e, takie tak jakby demo technologiczne nawet, e, próbują pokazać, jak to będzie wyglądało. No mam nadzieję, że to będzie tak wyglądało, bo wiecie, jak kurczę, jak jest, nie? Że, y, że trailery trailerami, a życie życiem i przychodzi do tego, że z-, zostały zrobione takie downgrade'y, takie cięcia, że, że totalna masakra, nie? Co tutaj ciekawego? O! Na pewno na to też czekacie. Silent Hill F. W klimatach japońskich tym razem. Po bardzo długiej przerwie Konami wypuszcza kolejną część i to, słuchajcie, może być kolejny hicior i na pewno się tym zainteresuję, bo no lubię, lubię, lubię horrory, lubię się troszeczkę bać, szczególnie moja żona Paula uwielbia grać w takie gry i czuć ten dreszczyk emocji, kiedy się coś tam właśnie takiego dzieje.
しゅうくん、嘘ついてる よね。騙せ てると思う？ひなこを。ひなこはね、死ん だんだよ。
Silent Hill F. No zobaczymy. E, Ten tytuł, ten tytuł może być bardzo, bardzo ciekawy.
ひなこはお友達といつまでも一緒 にいたい。
Zupełnie w latach sześćdziesiątych się dzieje.
お 友達は永遠じゃないの。
E, zupełnie odbiega od tego, co, mm, co zaprezentowali nam dwanaście lat temu, chyba tak, chyba dwanaście lat temu.
彼らはあ なたを裏切り、あなたは裏切り者と呼 ばれたの。
A więc, no i graficznie, nie? No też bardzo, bardzo ładnie. Ogólnie gry na tą generację, no to już kurde wyglądają, powiedzcie sami, że, że rzadko się zdarza, żeby, mm, żeby nie było ładnej grafiki.
ひなこ？何？天 秤にかけるあ るかどうか、しっ かりと判断 し
E, Jest troszeczkę gorzej z optymalizacją, tak jak mówię, no i rozdzielczością, mm, bazową, która no często jest, em, upscalowana z bardzo niskiej na te cztery K, no i, i jest to takie troszeczkę mydło na ekranie, ale sama grafika w dzisiejszych grach jest dość niezła. Ten tytuł na pewno mnie zainteresuje. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. O, może być świetny. O kurde, zobaczcie na to. Typowo japoński motyw, nie? Typowo japoński motyw. O kurczaki, no fajnie, fajnie. Kiedy to wychodzi? Ja tutaj mam małą ściągę, słuchajcie.
ひなこ、
I to będzie dwudziesty piąty zero dziewiąty, dwudziestego piątego września, czyli też już niebawem.
いつまでここに いる気なの？
Też już niebawem. No świetnie, świetnie to wygląda.
自 分で もおかしいと思うの。自分で自分がわからない感じ。
No i graficznie, graficznie, graficznie po prostu,
自分の気持ちが自分で理解できない。
graficznie daje radę.
私かお前の。
Zobaczmy sobie, co tam jest dalej. Gears of War Reloaded. Słuchajcie, tą gierkę na pewno zobaczycie u mnie od razu w dniu premiery, bo ona będzie w Xbox Game Pass w Day One i ja tą grę odpalę na Xboxie Series X straight away dla was i będziemy sobie patrzeć, jak to wygląda. Ja w tą grę nigdy nie grałem, nigdy nie grałem w jedynkę, w pierwszą część i mam nadzieję, że mm, się nie zawiodę. Chociaż nie jestem jakimś wielkim fanem Gearsów, e, ale z miłą chęcią sobie w to zagram. Z miłą chęcią sobie to przejdę Szczególnie dlatego, że płacę Game Passa i no chociażby z tego powodu, że go płacę, to skuszę się na tą grę, zainstaluję i w dniu, w day one zapraszam na materiał, obejrzymy sobie dokładnie, jak to wygląda. Ja postaram się też zrobić jakieś porównanie dla Was. Nie chcę się załadować, słuchajcie. Nie chcę się załadować screenshoty. Zrobię dla Was porównanie może z oryginalną częścią, jak to, jak to wygląda. Co tu dalej mamy, słuchajcie? Tu nie ma nic generalnie, tak naprawdę Hell is Us. Ta gra, ona nie, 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 ona zero cztery, zero dziewięć wychodzi, ale ona nie robi na mnie wrażenia. Robi na mnie wrażenie, jeżeli chodzi o grafikę, styl graficzny, ale to jest chyba jakaś totalna fantastyka, ale taka naprawdę odjechane sci-fi, gdzie to już totalnie nie moje klimaty. Totalnie nie moje klimaty. Graficznie fajnie, ale czy gameplay dowiezie, czy nie będzie to jakaś totalna głupota, tego wam, te, tego wam nie powiem, bo słuchajcie, umówmy się, nie samą grafiką człowiek żyje, że najważniejsze jednak są te emocje płynące z gameplayu, najważniejsze są te emocje płynące z dobrej historii, a tu no kurczę, nie wiem, no chyba że się mylę, chyba że się mylę i to pozamiata, nie, że rozwali system totalnie. To też się okaże, też poczekamy, zobaczymy, jak to mówią, ale nie wiem, no dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych. Dajcie znać, czy coś słyszeliście na temat tej gry i czy was zainteresuje. Senua Saga Hellblade dwa, no dla mnie to nie, ja to nie. To ja to odpalałem na Xboxie Series X i powiem wam od razu tak, yy, graficznie pięknie, graficznie yy, rozwala system, yy, ale nie ładują się screenshoty, o no nie ma problemu, nie? To właśnie ciągle jest jakiś problem z tym, jak chcesz sobie tu coś pooglądać w tym PlayStation Store. Przycina się, nie ładują się screenshoty. No ale dobra, do, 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 do brzegu. No i powiem wam, że graficznie super, ale ogólnie dla mnie to y, ta gra to jest typowy taki symulator chodzenia, nie? Symulator chodzenia, gdzie po prostu idziemy, no ekspresja twarzy może i tak dalej, no fajnie jest to zrobione, ale to chyba na tym się głównie twórcy skupili, bo i ta historia nie jest dla mnie zbyt ciekawa i te miejsca, i ten nordycki styl taki tej, tej, tej gry kompletnie nie robi na mnie żadnego wrażenia. Kolejną grą, którą ja będę się na pewno interesował, jest ten Alien. Z tego powodu, że może to być bardzo fajny shooter. On będzie kosztował tylko sto pięćdziesiąt dziewięć złotych i powiem wam, że to jest coś, co mogłoby mi się spodobać. To jest taki typowy shooterek gdzieś tam na jakiejś stacji.
E, widać, że mamy tutaj wykrywacz ruchu pod ręką, to tak jak w Alien Isolation, także całkiem, całkiem nieźle. Zobaczymy, ile broni będzie do dyspozycji i tak dalej. Ja muszę sobie troszeczkę poczytać więcej na temat tej gry, bo tym tytułem jestem definitywnie zainteresowany i nie wiem, czy go nie łyknę w dniu premiery, bo no cena jest kusząca, słuchajcie, sto pięćdziesiąt dziewięć złotych, no to y, dwa kebaby i czy tam trzy i taka gierka jest. Jeszcze zależy jakie kebaby i, i gdzie, nie? Ale nie jest to, mówię tak ogólnie, zbyt duża cena, a może dać dużo frajdy, jeżeli chodzi o taki F P S-ik i z chęcią może wrzuciłbym go właśnie na ten drugi kanał Sektor Zero, tam bym sobie w niego, w niego pograł. Co tutaj jeszcze mamy, kochani, żeby już nie przedłużać? No dla mnie już nic, dla mnie już nic, są jakieś wyścigi Motor Racing, ale ja już, projekt Motor Racing, ale ja już wyścigów nie kupuję od dłuższego czasu, bo ja tych wyścigów mam plenty, słuchajcie, mnóstwo ich mam i ja ich nie, nie kupuję, bo nie gram tak za bardzo. Powiedzmy sobie, nawet mam kierownicę Thrustmastera i cały zestaw z, z hydrołapą, z, z sekwencyjną dźwignią zmiany biegów, ale ja nie mam czasu nawet tego rozstawiać za bardzo, więc wyścigi odpadają dla mnie. Kochani, nie przedłużając, taki luźny materiał, dziękuję, że byliście ze mną. Tymczasem, słuchajcie, do następnego filmu. Trzymajcie się cieplutko, życzę wam wszystkiego dobrego. Na razie. Cześć.
Na koniec jeszcze mała prośba do Ciebie. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw mi lajka, zostaw mi subka, no i oczywiście koniecznie napisz mi komentarz, bo uwierz, odpowiadam na wszystko. Nawet zostaw żółwika, jak nie masz czasu się rozpisywać, bo to naprawdę wiele dla mnie znaczy. Tymczasem do następnego filmu. Cześć, na razie.